Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. W wieku 85 lat nie jest już tą niezniszczalną postacią, którą publiczność uważała za zdolną do pokonania samego czasu. Nazwisko, które niegdyś dominowało na box office i w telewizji, spędza teraz dni z dala od hollywoodzkich świateł, otoczone ciszą, otwartymi niebami i ciężarem przeżytych dekad. Chuck Norris zbudował fortunę, dziedzictwo i reputację niezrównanej siły. Ale droga do jego obecnego życia została utkana z osobistych zmagań, gorzkich sporów prawnych i chwil, które niemal go złamały. Jego historia dzisiaj nie dotyczy tylko bogactwa i posiadłości, ale także ceny życia składającego się z triumfów i strat. A wchodząc do jego uniwersum, odkrywamy istnienie tak samo złożone jak sam człowiek. Lone Wolf Ranch, twierdza samotności. Główna rezydencja Chucka Norrisa w roku 2025 nie jest hollywoodzkim pałacem w Beverly Hills ani penthouse na Manhattanie, lecz Lone Wolf Ranch, nieruchomością o powierzchni 600 arów położoną w Navasota w Teksasie. Kupiona i urządzona przez lata z żoną Giną, ta ziemia jest znacznie więcej niż dom. To forteca prywatności i świadectwo jego potrzeby przestrzeni z dala od życia publicznego. Ranch znajduje się nieco ponad godzinę na północny zachód od Houston, w hrabstwie Grimes, i odzwierciedla głęboko zakorzenione wartości teksańskie, które Norris zawsze bronił. Autonomia, więź z naturą i cicha odporność. Tutaj rozciągają się pastwiska, na których pasą się bydło, konie, a nawet bison, przypominając dziką niezależność starej amerykańskiej granicy. Lone Wolf Ranch jest także sercem rodzinnego biznesu Norrisa, Seaforth Bottling Co., która butelkuje naturalną wodę artezyjską, pozyskiwaną z głębokiego akwifera znajdującego się pod nieruchomością. Założona w roku 2011, firma została nazwana na cześć ich córki Dakota, która miała przydomek Seaforth i od tego czasu rozwinęła się w jedną z największych prywatnych firm gowych w Teksasie. W duchu Chucka Norrisa przedsiębiorstwo nie ogranicza się do zysku. Podczas druzgocącej suszy w Teksasie w roku 2011, gdy woda stała się rzadka, a wiele farm cierpiało, Norris zainwestował w wiercenie dodatkowych studni. Ta decyzja pozwoliła nie tylko na zachowanie jego działalności, ale także na ochronę swojego bydła i zapewnienie, że jego pracownicy będą mogli nadal pracować. Główna rezydencja ranczu, choć w dużej mierze prywatna w szczegółach, jest znana z łączenia rustykalnego uroku Teksasu z nowoczesnym komfortem, oferując panoramiczne widoki na pagórkowate prerie.
Oddzielne mieszkania są zarezerwowane dla gości, rodzin, przyjaciół i partnerów biznesowych. Ranch stanowi schronienie, gdzie Norris może spędzać czas z dziećmi i wnukami, jeździć konno oraz praktykować tę samą dyscyplinę i rutyny fizyczne, które utrzymywały go w dobrej formie przez dekady. Jednak za tym spokojnym obrazem kryje się rzeczywistość. Ranch stał się sanktuarium po latach nieustannej pracy, kontrowersji i wyczerpania fizycznego związanych z jego karierą gwiazdy akcji. To tutaj Chuck wybrał, aby spędzić ostatni rozdział swojego życia. Z dala od chaosu Hollywood, skupiony na wierze, rodzinie i zachowaniu tego, co go ukształtowało. W wielu aspektach Lone Wolf Ranch symbolizuje zarówno nagrody, jak i koszty jego długiej kariery. Izolacja oferuje ochronę przed publicznymi ingerencjami, ale również odzwierciedla separację od przemysłu oraz rytmu życia, który kiedyś definiował. Dla człowieka, który zaznał hucznych wiwatów tłumów i brutalnego blasku reflektorów, cisza może być zarówno pocieszeniem, jak i przypomnieniem, że czas minął, a scena się zmieniła. Dziedziczone nieruchomości Dallas, Santa Ana, Tarzana i Kauai. Zanim na stałe osiedlił się w Lone Wolf Ranch, droga Chucka Norrisa w nieruchomościach odzwierciedlała różne etapy jego kariery. Każdy dom związany z rozdziałem sukcesów zawodowych i osobistych przemian. Jednym z najważniejszych był jego dawny majątek Northwood Hills w Dallas w Teksasie. Zbudowany w roku 1975, ten śródziemnomorski styl ranchu o powierzchni 684 m2 znajdował się w zamożnej dzielnicy otoczonej drzewami. Na szczycie lat Walker, Texas Ranger w latach 90. był nie tylko miejscem zamieszkania Norrisa, lecz także centrum produkcyjnym. Niezależne studio o powierzchni 80 m2 było wykorzystywane podczas kręcenia serii, dając mu rzadką możliwość pracy z domu, jednocześnie utrzymując tempo produkcji telewizyjnej. Dom miał 4 sypialnie, 8 łazienek, siłownię dostosowaną do potrzeb artysty materialnego oraz multimedialną salę, prawdopodobnie używaną do przeglądania scenariuszy i sekwencji. W roku 2022 dom został wystawiony na sprzedaż za 1,2 miliona dolarów, co wydaje się mało w porównaniu do standardów celebrytów. Jednak jego prawdziwa wartość leżała w roli, jaką odegrał w decydującym dla jego życia okresie. Na zachodnim wybrzeżu Norris posiadał kiedyś charakterystyczny majątek Steel Ranch w Santa Ana w Kalifornii, zakupiony w roku 2002 za 1,8 miliona dolarów. Zaprojektowany przez słynnego architekta Jacka Selmana jako jego własna rezydencja, ten dom o powierzchni 365 m2 stał na prawie dwóch aktach, z prywatnym jeziorem w jego centrum. Szerokie panele szklane oraz ciepła maçonerie łączyły tradycyjny charakter ranczu z nowoczesną elegancją.
Ta nieruchomość reprezentowała okres, w którym Norris pozostawał jeszcze ściśle związany z przemysłem rozrywkowym, poszukując jednocześnie spokoju i intymności z dala od zgiełku Los Angeles. Jej spokojny projekt i cicha lokalizacja czyniły ją miejscem refleksji, środowiskiem dobrze oddalonym od intensywności planów zdjęciowych oraz choreografii akcji. Być może najdoskonalszym z jego dawnych rezydencji był ogrodzony prawie hektarowy majątek w Tarzanie w Kalifornii. To miejsce stanowiło autonomiczne schronienie, obejmujące główny dom o powierzchni 465 m2, prywatną siłownię oraz biuro o powierzchni 212 m2, a także domek dla gości składający się z 4 apartamentów. Norris mógł tam codziennie trenować, zarządzać swoimi sprawami oraz przyjmować współpracowników bez opuszczania terenu. Obiekty rekreacyjne, takie jak kort tenisowy oraz basen, czyniły to prawdziwym miejscem wypoczynku. Lecz w roku 2004, wraz z zakończeniem Walker, Texas Ranger i skierowaniem uwagi na Teksas, Norris wystawił na sprzedaż majątek w Tarzanie za 5,3 miliona dolarów, zamykając tym samym rozdział aktywnej kariery hollywoodzkiej. W roku 2015 rozszerzył swoje portfolio nieruchomości o majątek o powierzchni 3,8 hektara na północnym wybrzeżu Kauai na Hawajach. Kupiony za 7 milionów dolarów, dom o powierzchni 418 metrów kwadratowych obejmował 3 sypialnie, 5 łazienek i panoramiczne widoki na jeden z najlepiej zachowanych krajobrazów świata. Północne wybrzeże Kauai, ze swoimi stromymi klifami i odludnymi plażami, oferowało ostateczną ucieczkę. Ten zakup był zarówno dążeniem do odnowy, jak i luksusu. Miejscem, by na nowo połączyć się z naturą, leczyć i cieszyć się intymnością po latach spędzonych w blasku reflektorów. Wolniejsze tempo oraz naturalne piękno wyspy odzwierciedlały styl życia, do którego Norris już od dawna dążył. Styl życia, w którym sukces nie był już mierzony w premierach czy widowni, ale w chwilach spokoju i połączenia. Te nieruchomości, biorąc pod uwagę całość, opowiadają historię mężczyzny, który przeszedł od nieprzerwanego napięcia bycia gwiazdą do spokojniejszego i bardziej zamierzonego życia. Każdy majątek, od centrum produkcji w Dallas, przez architektoniczną deklarację w Santa Ana, po hollywoodzką fortecę w Tarzanie i hawajskie schronienie, reprezentuje różne aspekty jego tożsamości. Są to znaki ambicji, sukcesu i ostatecznie potrzeby wycofania się. Gdy Norris skonsolidował swoje życie w Lone Wolf Ranch, te miejsca wypełniły swoją rolę. Były domami, przestrzeniami pracy oraz schronieniem, ale również scenami, na których zmiany jego długiej publicznej kariery dyskretnie się rozegrały. Spory prawne i fortuna za legendą.
W roku 2025 szacunkowa fortuna Chucka Norrisa wynosi około 70 milionów dolarów, co jest imponującą kwotą w każdym aspekcie, ale ciężko zarobioną i nie bez gorzkich konfliktów. Jego bogactwo pochodzi z dziesięcioleci mistrzostw sztuk walki, sukcesów box office, długowieczności kariery telewizyjnej, umów reklamowych, inwestycji w nieruchomości i projektów przedsiębiorczych. Lecz droga do ochrony tego dziedzictwa była naznaczona sądami, które ujawniały napięcia ukryte za jego publicznym wizerunkiem. Jednym z najważniejszych sporów był ten, który wybuchł w roku 2018, kiedy Norris oraz jego firma Top Kick Productions wytoczyli proces CBS i Sony Pictures Television. Sprawa dotyczyła Walker, Texas Ranger, serii, która uczyniła go osobą znaną w latach 90. Podczas podpisywania umowy na początku tej dekady firma Norrisa wynegocjowała wyraźną umowę. 23% wszystkich dochodów z eksploatacji serii, bez względu na to, czy była to syndykacja, sprzedaż DVD czy inne formaty. Jednak w miarę jak przemysł się rozwija i platformy streamingowe zyskiwały dominację, Norris oświadczył, że CBS i Sony celowo zataiły przed nim rozmiar przychodów, które generowały z serii w erze cyfrowej. Według skargi te firmy nadal eksploatowały i dystrybuowały Walker w sposób, który przynosił znaczne dochody, nie respektując zobowiązania do wypłacenia mu jego części. Sprawa żądała ponad 30 milionów dolarów odszkodowania odzwierciedlających lata niezapłaconych zysków. Dla Norrisa nie było to tylko pytanie finansowe, ale również osobiste. Walker, Texas Ranger był znacznie więcej niż serią. Był projektem ucieleśniającym jego wartości, łączącym jego przeszłość w sztukach walki z tematami sprawiedliwości i moralnej przejrzystości, a także pomagającym w cementowaniu jego dziedzictwa kulturowego. Widzenie tego programu, który rzekomo był wykorzystywany bez przezroczystości, było odbierane jako zdrada. Chociaż spór zakończył się poufnym ugodą, pokazał, że nawet największe sukcesy mogą stać się źródłem konfliktów długo po tym, jak kamery zgasną. Inna wielka walka prawna była znacznie bardziej osobista. W roku 2017 jego żona Gina przeszła serię badań MRI i zaczęła doświadczać poważnych niewyjaśnionych objawów, takich jak pieczenie, kurcze mięśniowe oraz zaburzenia poznawcze. Para doszła do wniosku, że mogła zostać otruta przez środki kontrastowe na bazie gadolinu, używane podczas badań, co dziś określane jest jako choroba osadów gadolinium. Koszt był ogromny.
Prawie 2 miliony dolarów kosztów medycznych, miesiące hospitalizacji oraz emocjonalna trauma związana z obserwowaniem bliskiej osoby cierpiącej na stałe. Zdeterminowani, aby pociągnąć producentów do odpowiedzialności, Chuck i Gina wnieśli pozew o 10 milionów dolarów przeciwko kilku firmom farmaceutycznym. Ta walka była inna. Nie dotyczyła tantiem ani zysków, ale zdrowia, zaufania oraz odpowiedzialności przedsiębiorstw. W swoich wywiadach Norris mówił z widoczną emocją, że czuł się bezsilny, oglądając, jak zdrowie jego żony się pogarsza, obawiając się najgorszego. Skarga twierdziła, że firmy nie ostrzegły przed ryzykiem, narażając pacjentów na potencjalnie niebezpieczne substancje. Jednak w styczniu 2020 roku postanowili dobrowolnie wycofać sprawę, zmierzając do rozwiązania, w którym każda strona zgodziła się pokryć własne koszty prawne. Chociaż wynik nie przyniósł żadnej rekompensaty finansowej, doświadczenie na zawsze zmieniło ich życie, wpływając na wybór miejsca zamieszkania, zarządzanie czasem oraz wspierane przez nich przedsięwzięcia. Mimo tych trudności, finansowa podstawa Norrisa pozostaje solidna. W parze z jego karierą w rozrywkowym przemyśle nieruchomości, w tym wartościowe posiadłości w Teksasie, Kalifornii i na Hawajach, zyskały znacznie na wartości na przestrzeni lat. Jego rola jako współzałożyciela Seaforth Bottling Co. gwarantuje mu regularny dochód z działalności, podczas gdy jego umowy reklamowe obejmowały zarówno produkty związane z fitness, jak i wielkie marki takie jak Fiat, Toyota, a nawet gry wideo. W latach 80. korzystał ze swojej popularności w sztukach walki, promując Action Jeans, elastyczne dżinsy umożliwiające wymachiwanie wysokimi kopniakami bez ryzyka rozerwania. A dekady później dostosował ten sam instynkt komercyjny, aby wykorzystać swoją sławę w internecie, przemieniając Chuck Norris Facts w atuty marketingowe. Lecz za nagłówkami o bogactwie kryje się rzeczywistość. Duża część jego fortuny została przeznaczona na utrzymanie życia, które zbudował z dala od reflektorów, wspieranie rodziny, utrzymanie dużych posiadłości oraz finansowanie batalii prawnych i medycznych miały swoją cenę. 70 milionów dolarów to nie tylko dochody, ale także dekady przemyślanych decyzji, odporności i woli, aby walczyć o to, co uważa za swoje, w sądzie, jak i na arenie. W roku 2025 fortuna jest zabezpieczona, ale droga do jej ochrony zostawia swoje ślady. Dla Chucka Norrisa to dziedzictwo nie jest jedynie miarą sukcesu, ale symbolem przetrwania w przemyśle oraz w życiu, gdzie nic nigdy nie było gwarantowane. Człowiek za legendą, rodzina, wiara i intymne zmagania. Za obrazem niezłomnego bohatera akcji kryje się człowiek, którego życie osobiste przeszło przez tyle prób, co jego postacie na ekranie, ale bez pewności, że zawsze wygra.
Droga Chucka Norrisa w życiu rodzinnym była naznaczona wczesnymi zobowiązaniami, bolesnymi separacjami, nieoczekiwanymi ujawnieniem oraz drugim małżeństwem wystawionym na próbę przez poważną chorobę. Poznał swoją pierwszą żonę, Diane Olejek, w szkole średniej i w grudniu 1858 roku, mając zaledwie 18 lat, wzięli ślub. 4 lata później urodził się ich pierwszy syn, Mike, a drugi syn, Eric, przyszedł na świat w 1964 roku. Jednak to młode małżeństwo skrywało komplikację, która miała pozostać w tajemnicy przez dekady. W 1963 roku Norris miał córkę z pozamałżeńskiego związku. Dziecko, nazwane Dino, dowiedziało się prawdy dopiero w wieku 16 lat, a spotkało swojego ojca dopiero w wieku 26 lat. Norris później opowiadał otwarcie o poczuciu winy, które odczuwał, że nie był częścią jej życia wcześniej, przyznając, że podczas gdy jego kariera nabierała rozpędu, jego życie rodzinne pękło w sposób nieodwracalny. W 1988 roku, po niemal 3 dekadach razem, Norris i Holeszek się rozstali. Rozwód został sfinalizowany rok później, ale zakończył rozdział wypełniony zarówno wspólną historią, jak i rosnącą odległością. Jego kariera osiągnęła szczyt z filmami takimi jak The Delta Force 2 oraz zbliżającym się startem Walker, Texas Ranger. Jednak na froncie osobistym musiał zacząć od nowa. W listopadzie 1998 roku poślubił byłą modelkę Ginę O'Kelly, która była o 23 lata młodsza, a ich życie połączyło się z dwójką dzieci, które miała z poprzedniego małżeństwa. W sierpniu 2001 roku para powitała bliźniaków Dakotę i Danieli, wnosząc nową falę radości do życia Norrisa. Ich relacja miała jednak zostać wystawiona na próbę w sposób nieoczekiwany. W 2017 roku zdrowie Giny zaczęło się załamywać po serii badań MRI. Następnie stał się świadkiem kilkuletniej walki z paraliżującymi objawami, bezsilnej poszukiwania leczenia i ostatecznie procesu przeciwko producentom użytych środków kontrastowych podczas badań. Podczas tego okresu Norris niemal całkowicie wycofał się z wszelkiej działalności zawodowej, aby zaopiekować się swoją żoną, stawiając jej zdrowie ponad możliwości kariery i publiczne wystąpienia. Nie był tylko mężem, ale również pełnoetatowym opiekunem, towarzysząc jej na wizytach, szukając eksperymentalnych terapii i upewniając się, że nigdy nie jest sama w swoim cierpieniu. W swoich wywiadach mówił z widoczną emocją, przyznając, że obawiał się utraty żony, a widzenie jej w bólu było znacznie gorsze niż jakikolwiek fizyczny pojedynek, z którym zmagał się w swoim życiu.
Choć Gina wykazywała oznaki poprawy, nigdy całkowicie się nie wyleczyła. A to doświadczenie na zawsze ukształtowało ich życie, wpływając na wybór miejsca zamieszkania, organizację czasu i wspierane przez nich przedsięwzięcia. Mimo tych prób Norris dba o swoją prywatność. Dzieci, zwłaszcza bliźniaki, były w dużej mierze trzymane z dala od reflektorów, dorastając z dala od zgiełku Hollywood. Rodzinne spotkania często mają miejsce w Lone Wolf Ranch, gdzie odległość od przemysłu rozrywkowego pozwala na coś rzadkiego w życiu celebrytów – normalność. W roku 2024 Chuck i Gina obchodzili 26. rocznicę ślubu. Dla większości par taki moment to okazja do świętowania. Dla nich jest to także dowód na wytrwałość. Stawiali czoła problemom zdrowotnym, sporom prawnym i wyzwaniom wychowania rodziny pod okiem publicznym, ale wciąż pozostają głęboko związani ze sobą. Za legendą gwiazdy akcji kryje się mąż, ojciec i dziadek, który przeszedł przez błędy, naprawił to, co mógł i trzymał się osób, które mają dla niego największe znaczenie. Powrót na ekrany jest dyscypliną długowieczności. Przez ponad dekadę po swoim wystąpieniu w The Expendables 2 w roku 2012 Chuck Norris był prawie całkowicie odcięty od planów filmowych. Jego czas był pochłonięty przez obowiązki rodzinne, interesy oraz wolne tempo Lone Wolf Ranch. Jednak w roku 2024, po latach spekulacji, zaskoczył nawet swoich długoletnich fanów powrotem na ekran. W wieku 85 lat Norris powrócił do kina akcji w Agent Recon, thrillerze sci-fi łączącym polityczną intrygę z niebezpiecznymi pojedynkami. W filmie wcielał się w doświadczonego agenta, który poruszał się wśród niebezpiecznych sojuszy i wybuchowego kryzysu światowego. Rola wymagała nie tylko obecności i charyzmy, ale także fizycznej wiarygodności, cech, z których publiczność go pamiętała. A nawet po dekadach. Tak samo w roku, w którym Agent Recon i Zombie Plan zostały ogłoszone, fani zrozumieli, że nie chodzi o znaki mężczyzny, który nie potrafił zmienić kart, ale o celu, który wybiera, aby pisać swoje ostatnie rozdziały na własnych zasadach. Niezależnie od tego, czy publiczność widzi go walczącego z konspiracją obcymi, czy wymierzającego karate w zombie w powietrzu na wysokości 10 tysięcy stóp, prawda pozostaje ta sama za kulisami. Chuck Norris pozostaje człowiekiem definiowanym przez dyscyplinę, zaangażowanie oraz spokojną determinację, aby kontynuować niezależnie od czasu. Znaczenie bogactwa to lata zachodzącego słońca. Dla Chucka Norrisa bogactwo nigdy nie było tylko cyfrą w banku, ale narzędziem, sposobem na zapewnienie stabilności rodzinie, finansowanie spraw, które są dla niego ważne i tworzenie możliwości dla innych. W roku 2025, mając oszacowaną fortunę na poziomie 70 milionów dolarów, Norris znajduje się w gronie najbardziej zamożnych osobistości świata sztuk walki.
Jednak gdy zapytano go o jego majątek, jego odpowiedzi są niemal zawsze skromne, prowadząc rozmowę w stronę tego, co te pieniądze pozwoliły mu osiągnąć, a nie względem luksusu, jaki mogą reprezentować. Jego największym atutem jest Lone Wolf Ranch w Navasota w Teksasie. 400 akrów otwartej ziemi, prywatne schronienie, gdzie może organizować spotkania rodzinne, ćwiczyć w dyskrecji oraz zarządzać Seaforth Bottling Co., firmą wodną, którą współzałożył ze swoją żoną Giną w roku 2012. Ranch jest nie tylko miejscem zamieszkania, ale również autonomicznym centrum, stwarzającym lokalne miejsca pracy oraz butelkującym premium wodę źródlaną pochodzącą z akwifera odkrytego pod posiadłością. Odzwierciedla przekonanie Norrisa o konieczności wybudowania czegoś trwałego, dziedzictwa, które przekroczy jego własne życie. Oprócz rancha, nieruchomości Norrisa obejmowały jego dawny dom w Dallas, znany z lat Walker, Texas Ranger, jak również inne posiadłości, które przez dekady służyły zarówno jako inwestycje, jak i miejsce zamieszkania. Podczas gdy niektóre gwiazdy poszukują ekstrawaganckich rezydencji w Beverly Hills czy Miami, wybory Norrisa zawsze były bardziej przemyślane, związane z jego osobistą historią oraz praktycznością, a nie ostentacją. Jego samochody również odzwierciedlają mieszankę funkcjonalności i uczucia. Solidne pick-upy zdolne do przetrwania teksańskiego terenu do kilku luksusowych pojazdów, które zostały mu podarowane lub zdobyte w latach spędzonych w Hollywood, każdy z nich ma swoją historię. Ale Norris nigdy nie był znany z zamiłowania do przepychu. Pojazdy, które ceni najbardziej, często związane są z wspomnieniami, podróżami samochodowymi z synami, wydarzeniami charytatywnymi czy scenami z filmów, o których fani nadal mówią. Ale Norris zawsze inwestował w ludzi. Jego fundacja Kickstart Kids, uruchomiona w roku 92 z poparciem prezydenta George'a H.W. Busha, zaoferowała naukę sztuk walki i edukację charakteru tysiącom uczniów w szkołach średnich. Dla Norrisa wpływ programu uczącego dyscypliny, szacunku oraz poczucia własnej wartości daleko wykracza poza wszelkie rekordy związane z box office czy osobiste korzyści. Nadal poświęca wiele swojego czasu na odwiedzanie swoich programów, spotykanie się z uczniami i upewnienie się, że mają wszystkie zasoby potrzebne do odniesienia sukcesu. W wieku 85 lat tempo jego życia zwolniło, ale nie zatrzymało się. Otaczają go żona, dzieci, wnuki i krąg zaufanych przyjaciół. Odbiera nadal propozycje ról, uczestniczy w umowach marketingowych, gdy są zgodne z jego wartościami, i wciąż otrzymuje zaproszenia do przemówień na różnych wydarzeniach w całym kraju.
Ale coraz częściej skupia się na prostych przyjemnościach, kontemplując zachody słońca nad Teksasem, dzieląc się posiłkami z rodziną i chroniąc zdrowie, które pozwala mu w pełni korzystać z życia. Publicznie Norris wciąż jest ucieleśnieniem większej niż życie postaci, którą fani znali, mężczyzny zdolnego do pokonania każdego wroga na ekranie i wyjść z tego cało. Prywatnie jest bardziej refleksyjny, świadomy lat za sobą i ograniczonej liczby dni przed sobą. Jego fortuna gwarantuje, że nigdy nie będzie mu brakować komfortu. Ale to życie, które stworzył, relacje, dyscyplina, trwała praca, uważa za prawdziwe bogactwo. Od tatami turniejów lat 60., przez plan filmowy Hollywood lat 90., aż po spokojną przestrzeń Lone Wolf Ranch, Chuck Norris przeżył życie, które nieliczni mogliby sobie wyobrazić. Jego historia to historia dyscypliny, wytrwałości i poczucia obowiązku, z bogactwem jako nagrodą, lecz nigdy jako celem. A ty, gdybyś miał jego poziom sukcesu, wybrałbyś reflektory czy spokojne życie, które on objął?